Takiej rywalizacji w naszym regionie jeszcze nie było. Dwie gminy stoczą walkę o jak najwyższą frekwencję w drugiej turze wyborów prezydenckich.
Każda inicjatywa jest dobra, żeby namówić wyborców do wyborów.
Każdy pomysł jest dobry, który prowadzi do podwyższenia frekwencji w wyborach.
Rywalizować nie potrzeba, ale każdy powinien iść. Polak dobry, obywatel polski powinien iść.
Pomysłodawcą rywalizacji jest burmistrz Trzcianki. Wzorował się na pomyśle walki frekwencyjnej dwóch największych miast województwa kujawsko-pomorskiego, Bydgoszczy i Torunia.
Z burmistrzem Wałcza zamierzamy podnieść frekwencję w naszych miastach, w naszych gminach. Robimy to na sposób oczywiście zabawowy, pewnej rywalizacji miast.
Teoretycznie w lepszej sytuacji jest Wałcz. Ma blisko siedemnaście i pół tysiąca osób uprawnionych do głosowania. Gmina Trzcianka około dwieście pięćdziesiąt osób mniej. Wyniki frekwencji w pierwszej turze też przemawiają za Wałczem. Wygrał dwoma procentami, sześćdziesiąt cztery i pół do sześćdziesięciu dwóch i pół. Burmistrz Maciej Żebrowski liczy na powtórkę.
Na całe szczęście w pierwszej turze wygrał Wałcz i liczę na to bardzo gorąco, że ta tendencja się utrzyma i choćby o pół punktu procentowego, ale niech ta przewaga miasta Wałcz zostanie nad Trzcianką.
Cała akcja odbędzie się bez względu na to, który z dwójki kandydatów wygra wybory prezydenckie. Liczy się tylko i wyłącznie frekwencja. W przypadku zwycięstwa Wałcza delegacja cyklistów z Trzcianki przyjedzie na ognisko do wałeckiego Mosiru szóstego czerwca. A jeśli zwycięży Trzcianka, Wałczanie również rowerami wybiorą się do trzcianeckiego Osiru, tyle że czternastego czerwca.